Słowa Ewangelii według świętego Marka. Zbliżył się także jeden z uczonych w piśmie, który im się przysłuchiwał, gdy rozprawiali ze sobą. Widząc, że Jezus dobrze im odpowiedział, zapytał go: Nauczycielu, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział: Pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz, Pan jest jeden. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: Bardzo dobrze, nauczycielu, słusznieś powiedział, bo jeden jest i nie ma innego oprócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą znaczy więcej i miłować bliźniego jak siebie samego daleko więcej znaczy niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: Niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się więcej go pytać. Które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Przypomina mi się refleksja mojego mistrza, który kiedyś, nawiązując do tego fragmentu Ewangelii, powiedział, że w świadomości w tradycji żydowskiej najważniejszym przykazaniem spośród wszystkich było to, które zachował także Bóg. Dlatego Żydzi z wielką troską zachowywali przykazanie szabatu. Uważali, że dzień szabatu jest tym jedynym przykazaniem, które nie tylko mają zachować ludzie, ale przede wszystkim zachował je właśnie Bóg. Tymczasem zamiast tego uczony w piśmie słyszy od Chrystusa dwukrotnie kochać. Kochać Boga i co więcej kochać człowieka, bo można powiedzieć, że ta druga część przykazania najważniejszego w sercu i w myślach Chrystusa składa się z dwóch części, z których ta druga jest już dodana zupełnie od Niego. To jakieś swoiste novum. Kochać, czyli być otwartym na drugiego człowieka. Pozwolić, aby wszystko, co stanowi moje życie, stało się przestrzenią i obszarem do życia dla drugiego, dla innego. Kocham Boga, jeśli kocham ludzi. Jeśli w moim sercu jest miłość do braci i sióstr, do innych, na pewno też znajdę się cały zanurzony w miłości Ojca.